Dobry wieczór. Dziś nastąpi wyraz mojej głębokiej tolerancji wobec wszystkich uparciuchów, którzy twierdzą, że WC to nie Wojciech Cejrowski, tylko wartości chrześcijańskie. No jak się ktoś upiera strasznie, to proszę bardzo, będzie odcinek klerykalny. Klerykalny odcinek, ale o wszystkich religiach pospołu, a nie tylko o jednej. Uwaga! Rabin w spódnicy trafia nie tylko Anglikanów i innych protestantów, i nie tylko katolików, ale teraz w rabinów poszło w Niemczech. Jedna z gmin żydowskich ma pierwszego rabina kobietę, rabinicę w związku z tym. Wyznaczenie przez prezydium Związku Gmin Żydowskich w Dolnej Saksonii jednej pani na rabinkę wywołało konsternację środowisk żydowskich i wcale się nie dziwię. Na pewno nie pójdę na nabożeństwo prowadzone przez kobietę, oświadczył Ignac, przewodniczący Centralnej Rady Żydów w Niemczech. Decyzja współwyznawców z Dolnej Saksonii jest nie do przyjęcia dla ortodoksyjnych Żydów. Proszę pana Ignaca, gazeta kiedyś mi przysłała skrypty do egzaminu na trzeci stopień tolerancji w prezencie. Chętnie panu prześlę, niech pan się nauczy tolerancji trochę. Co to znaczy, że rabinem nie może być kobieta? Koza nawet może być rabinem, proszę pana. A następny pisał, no, deputowany do Bundestagu, reprezentujący wiele gmin żydowskich w Niemczech, pisał tak. Konferencja rabinów w Niemczech jest zobowiązana pielęgnować ortodoksyjne tradycje nauki religii i kobiety mają być trzymane na galeryjce w czasie nabożeństwa, a nie łazić wszędzie. Proszę pana, bardzo serdecznie polecam wydawnictwo, które mi kiedyś gazeta w prezencie przysłała. Skrypty do egzaminu na trzeci stopień tolerancji. Takie rzeczy trzeba się uczyć tolerować. Europa się jednoczy. No, a co tam tolerują jeszcze w Niemczech? Otóż widok nagiego ciała Chrystusa wzbudza obrzydzenie u moich córek. Na tej zasadzie jeden ojciec argumentował i w sądzie wygrał. Zdjęto krzyże w Bawarii, a w każdym razie zasądzono ich zdjęcie. Krucyfiksy mają zniknąć ze szkół, no bo nagi trup mężczyzny na krzyżu nie odpowiada mniejszości tych, co to nie lubią krzyży. Podniosły się głosy protestów, nawet Helmut Kohl pukał się w czoło i powiedział, że krzyż jako symbol wiary nie stanowi żadnego zagrożenia, wręcz przeciwnie, jest pomocą dla większości ludzi. Ostatni raz <clears throat> krzyże zdjęto w Niemczech za Hitlera, były protesty chłopskie. No i w tej chwili problem wraca. Mówi się, że mała grupa powinna akceptować symbole i obyczaje wielkiej grupy. Podobnie powinny i są chronione prawa tej małej grupy. No niestety nie wszystkim to przemawia do rozumu w Niemczech.
Dziadostwo przyszło i do Polski. I u nas mała grupa będzie narzucać dużej grupie. Otóż około 100 uczniów i rodziców podpisało apel o usunięcie krzyży w jednym z liceów w Świdniku. Inicjatywę podpisało Porozumienie Młodzieży Antyklerykalnej. Będą narzucać. <clears throat> To może zlikwidować dzwony kościelne albo w ogóle kościoły rozburzyć, bo to narusza uszy niewierzących, jak dzwon dzwoni. Jeden pan ma naruszone do tego stopnia uszy i okolice, przewodniczący SDRP z Ostródy. No więc do tego stopnia jest naruszony, że zgłosił do Straży Miejskiej doniesienie o zamiarze złamania prawa. Bo na boisku szkolnym miała być odprawiana msza, w czasie której ksiądz jak zwykle będzie mówił: bierzcie i pijcie. I ten radny z Ostródy, naruszony z SDRP, on powiedział, że to jest przecież namawianie do picia. A jest ustawa antyalkoholowa i uchwała miasta, która nie pozwala pić w miejscach publicznych. No i on z tego powodu złożył doniesienie. No to ja też złożę doniesienie. Niniejszym składam doniesienie do najwyższych władz państwowych. Otóż wszyscy członkowie SDRP na swoich tajnych zebraniach, jak śpiewają międzynarodówkę, to naruszają prawo, bo tam się śpiewa o współpracy z obcymi, czyli namawia się do szpiegostwa oraz namawia się do tego, żeby rezać burżujów, czyli naruszenie jest wolności integralności fizycznej szyi burżuja. Zakazać proszę natychmiast międzynarodówki. Jak czytam w Gazecie Wyborczej albo w Trybunie Ludu, że ktoś jest faszysta, to zaraz mnie interesuje. No i wyczytałem o panu przewodniczącym Wrzodaku, przeczytałem, że faszysta. Pan rzuca śrubami, jakieś robi zadymy na ulicach, to ja się nie dziwię, że tak o panu powiedzieli.
Znaczy, to w dobrym towarzystwie jestem, skoro ten, który domaga się, żeby społeczeństwo polskie żyło lepiej, to nazywa się go faszystą. Jeżeli kardynał Wyszyński w latach 50. też był nazwany faszystą, czyli w dobrym towarzystwie się znalazłem.
No tak, ale kardynał Wyszyński nie prowokował ludzi do rzucania śrubami ani niczym innym.
Przez 2 lata po prostu pisaliśmy, różne petycje pisaliśmy, nie było możliwości. No to co nam zostało? Przede wszystkim trzeba się bronić samemu.
To brukowcami wtedy w szyby?
Nie, najpierw, proszę pana, się ogłasza pogotowie strajkowe, później się robi dwugodzinny strajk ostrzegawczy, czterogodzinny strajk ostrzegawczy, całodniowy. Dopiero dochodzi do strajku czynnego, czyli czas rządu na rozmowy był bardzo długi.
Aha.
I oczywiście jest taka pycha tego rządu, że nie można usiąść do stołu i rozmawiać na argumenty.
No dobra, no a jak to wszystko nie pomaga, to co pan wtedy postuluje?
No niestety był...
Pepesze?
No nie, bo pytam, jakie będą następne kroki, proszę pana, bo ja rozumiem frustrację.
Strajki.
No nie słuchają, strajków się nie boją, no to pan wtedy z cegłówkami na ulicy, a co potem?
Dziwne trafem okoliczności, że podczas tych trzech tygodni strajku, to w ciągu tych 3 tygodni wpłynęły do firmy Ursus odpowiedzi na nasze postulaty załatwione pozytywnie. Czyli w ciągu 2 lat nie można było to załatwić przy stole podczas negocjacji, tylko pod ścianą, jeżeli był pan Kołodko i Ministerstwo Finansów, załatwili to bardzo szybko i pozytywnie.
Czyli załatwione są sprawy pozytywnie.
W 80% są załatwione. Kredyt został przyznany, teraz te pieniądze w ostatnich dniach wpłynęły do firmy.
Ale proszę pana, a skąd te pieniądze wpłynęły?
To jest pożyczka. Pożyczka z funduszu EFSAL.
Co to za fundusz?
To jest fundusz,
Bo ja się boję, proszę pana, że pan tam żąda, pan jest głośny, bo ma pan silną załogę, jeszcze faceci tutaj, wie pan, napakowani, bo pracują rękami, a nie długopisami. I że pan wykrzyczy i załatwi swoje, tylko ja będę musiał za to zapłacić potem, z podatnika pieniędzy.
kredyt my spłacimy i będziemy spłacać. I nie chyba jak pan widzi,
No ale to pan musiał cegłami kredyt wywalczyć, normalnie nie było?
ale w jaki sposób można było to załatwić? W jaki sposób, pytam.
Bo wie pan, do czego to prowadzi. Ja pana teraz pokazuję przed kamerami i ludzie się dowiadują, że tak. Pisanie petycji, strajki, to wszystko nic nie pomaga. Jak się wyprowadzi silną grupę zakładową na ulicę i nakrzyczy dobrze na rząd, rzuci śrubkami im do gabinetu przez okno i szyby się posypią, to wtedy się sprawy załatwia. I to jest skuteczna metoda jedyna.
Ja nie chciałbym w ten sposób załatwiać żadnych postulatów dla Solidarności.
Ale inaczej się nie da, pan powiedział.
Inaczej się po prostu nie da. No co ja mam?
To co pan proponuje innym zakładom?
To ja mam po prostu czekać, aż mi zakład upadnie, że ludzie pójdą na bruk i związanych z tym 100 tysięcy ludzi nie będą mieli za co żyć. Mam na to czekać. Miał rząd piłkę w swojej bramce i po prostu powinien zareagować na to. A po prostu oni nie chcą. To już jest odpowiedzialność tych ludzi, którzy kierują państwem.
Mówi pan o gospodarce wolnorynkowej, a teraz pan zawraca do komunistycznej gadki o zapewnieniu miejsc pracy, zapewnieniu warunków do pracy. A z jakiej racji? Wolny rynek, sami sobie szukajcie roboty. No albo jedno, proszę pana, albo drugie.
A nie pan.
Rząd ma nie zapewniać miejsc pracy.
A ja nie chcę, żeby mi rząd zapewniał. Proszę pana, niech zapewni normalną gospodarkę. To znaczy, żeby rolnik nie nakręcał poprzez koszt wysoki kredytu cen skupu towarów swoich i produktów, bo to konsumenci na tym tracą. Powinien być ogólnodostępny kredyt pod produkcję dla rolników, dla zakładów pracy i wtedy nie potrzeba żadnych, proszę pana, pomocy. Przecież ci ludzie będą zwracać.
Czy pan teraz podpisze cyrograf, że Ursus mnie nie kosztował ani złotówki? To, co pan wyszarpał dla Ursusa i dla swojej załogi, za co pana załoga pewnie kocha, że mnie to nic nie kosztowało?
Bo pan mówił o jakichś kredytach, co to rząd przyznał. Skąd rząd wziął forsę na to?
Jest to z funduszu EFSAL Banku Światowego.
Co to za fundusz?
To są pieniądze na rozwój i inwestycje w Polsce.
A to musimy spłacić potem jako państwo.
I różne instytucje go otrzymują. My dostaliśmy na 12% pożyczki.
Ale to trzeba potem będzie spłacić jako państwo.
W porządku, proszę, tak, oczywiście. Z tym, że nie no, proszę pana, nie państwo.
Czyli ja będę musiał spłacać, bo pan wyszarpał.
Zakład zwraca, a w imieniu państwa zwraca rząd.
A jak zakład nie zwróci?
Jak nie zwróci? Proszę pana, zwróci.
No jakby nie zwrócił, no bomba wybuchła, nie zwrócił.
No nie no, wie pan, te pieniądze nie...
To wtedy ja muszę zapłacić.
Pieniądze, jeżeli by poszły po prostu natychmiast do przejedzenia, to oczywiście nic z tego by nie było. One idą przede wszystkim w inwestycje i w produkcję. Także one muszą dać zysk. I ten zysk wpłynie do budżetu państwa, a państwo zwróci Banku Światowego.
No muszą, no ja nie muszę panu uwierzyć tak na słowo, nie muszę panu uwierzyć.
Proszę pana, i my żeśmy wzięli pożyczkę na 12% w ciągu roku, a przykładowo takie mysiadło na 0,25% też kilka milionów dolarów i kilka miliardów złotych. Na 0,25% przy czteroletniej karencji.
To jednak ten kredyt pan na moje konto zaciągnął.
Wie pan, no, niech pan...
Ja mogę teraz panu ufać, że pan zwróci, ale jakby pan nie zwrócił teoretycznie, to ja będę musiał zapłacić.
Nie gdybajmy, po prostu pieniądze pożyczone trzeba zwrócić.
No nie gdybajmy, no ja bym się wolał zabezpieczyć i już odkładać na pana.
Pieniądze pożyczone trzeba zwrócić i z tego jesteśmy świadomi. I zwrócimy te pieniądze, to nie ma problemu, bo to jest zwiększona produkcja, większy obrót będzie i pieniądze są do zwrotu. To nie ma żadnych problemów.
Nie ma żadnych problemów?
Żadnych.
Po co pan w ogóle brał ten kredyt, jak nie ma żadnych problemów?
To nie ja brałem...
Niech pan sprzeda te traktory, co stoją tam na wybiegu i już.
To ja wspólnie z załogą walczyliśmy pożyczkę dla zakładu, a zarządzali będą tymi pieniędzmi dyrekcja. I jeżeli bym był mało uświadomionym działaczem związkowym, to bym powiedział, panie dyrektorze, bo jutro przychodzi do pana, pan te pieniądze natychmiast da do przejedzenia. A to jest krótka kołdra, prawda?